Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to ogromne przedsięwzięcie ludzi dobrego serca. Podczas 20. finału w Tarnowie i powiecie tarnowskim wolontariusze do puszek zbierali pieniądze na sprzęt, który posłuży do ratowania życia wcześniakom oraz na pompy insulinowe dla kobiet w ciąży, u których wykryto cukrzycę. Nasi reporterzy rozpoczęli dzień z żurkiem z radiem RDN Małopolska, wyjątkowo na tarnowskim rynku. Odwiedziliśmy motoorkiestrę, gdzie w zbiórce pieniędzy pomagali zmotoryzowani sportowcy Tarnowskiego Automotoklubu. W dniu dzisiejszym do Żabna zawitał specjalny orkiestrowy ekspres oraz o godzinie 16 zagrał zespół Golden Life, z którym udało nam się porozmawiać po koncercie. Naszą relację zakończymy światełkiem do nieba z Gromnika. Tutaj padł kolejny rekord w zbiórce pieniężnej. Można by powiedzieć, że mieszkańcy gminy Gromnik mają coraz cieplejsze serca, które biją jeszcze mocniej dla ratowania dzieci.
RDN Małopolska już po raz wtóry właściwie wspiera Owsiaka, po raz który to edycja z żurkiem.
Żurek jest bardzo smaczny. Od ilu lat to już chyba nikt tego nie jest w stanie policzyć. Wiemy, że jest 20. finał, ale od kilku, naprawdę, no kilku, myślę, że ósmy, dziewiąty finał z żurkiem, czyli finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy rozpoczynamy od żurku na Tarnowskim Rynku. Na Tarnowskim Rynku po raz pierwszy zwykle spotykaliśmy się na Placu Sobieskiego, ale w związku z remontem ulicy Krakowskiej i placem, no to jesteśmy tutaj, ale to nie przeszkadza w tym, żeby tarnowianie specjalnie do nas przyjechali, poczęstowali się żurkiem. No idea taka jest, że człowiek, aby żyć, musi jeść i aby żyć pełnią życia, musi się także dzielić swoim szczęściem. No i dlatego w ten sposób zachęcamy ludzi do tego, aby wrzucali do puszek Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i pomagali tym najbardziej potrzebującym, w tym roku tym najmłodszym, dzieciom, wcześniakom, no i mamom w ciąży, chorym na cukrzycę.
Jak się zacznie taki dzień z żurkiem, z RDN-em, to potem chyba już będzie tylko dobrze.
No tak, ten żurek jest tak smaczny i ma taką konsystencję, że człowiek czuje się najedzony, jest syty, ale z drugiej strony jest tak właśnie pyszny, że czuje wciąż niedosyt i chciałby jeszcze. Więc naprawdę zachęcamy do tego, aby się częstować, bo jest w nim to, co w żurku dobrym powinno być. Jest przede wszystkim kwaśny, jest jajko, jest kiełbasa, są grzyby, są jarzyny. Bardzo dobry.
Powiedzmy jeszcze na koniec, ile litrów tego żurku mamy.
Ponad 50 litrów żurku i tak, to jest to taka ilość, która no, nie wystarcza na cały dzień, więc <laughs> warto przyjść wcześniej. To widać, że trzeba się spieszyć, tak, żeby na cały dzień tej energii wystarczyło, bo przecież jest to, no, ten styczeń jest jaki jest, w ogóle zima jakaś niewydarzona, ale zwykle zimy bywały bardziej mroźne i w te zimne styczniowe dni naprawdę trzeba się czymś rozgrzać, więc gorącą herbatę też mamy. A dlatego o tym mówię, ponieważ no, wolontariusze z tymi puszkami chodzą przez cały dzień, więc też mogą się u nas posilić i przychodzą wolontariusze, aby naładować swoje baterie i iść dalej z puszką w miasto. No i właśnie przychodzą osoby te, które chcą wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i w zamian za żurek wrzucają do puszek wolne datki.
Dobra idea, także tylko pogoda troszkę nie wypaliła i poza tym no, bardzo dobra inicjatywa i popieram to.
Dobra, czemu pan się zdecydował wziąć udział i wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy?
Przede wszystkim od wielu lat zawsze uczestniczę w takich różnych akcjach charytatywnych. Oczywiście na miarę możliwości staram się pomagać. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jest to już jej 20. edycja i od dobrych kilku lat angażuję się mocniej w orkiestrę. Wspieram chore dzieciaki, przekazuję pieniążki na różne nowoczesne urządzenia, na ten szczytny cel, jaki jest, żeby ratować życie ludzkie. Również tutaj zostałem zaproszony przez Automotoklub Tarnowski jako gość specjalny na tą tarnowską szóstą motoorkiestrę w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I również wspieram. W tym roku pieniążki rozdajemy na urządzenia dla wcześniaków oraz dla pomp insulinnych dla matek w ciąży. Już przekazałem dość sporo pieniążków przez moją licytację, która już się zakończyła. Dzisiaj będą również moje gadżety licytowane, gdzie będę na prawym fotelu moim sportowym Scirocco przewoził gości. Także chcę się tak samo przyczynić do tego, bo uważam, że naprawdę warto i wszystkich zachęcam.
Właśnie, będziemy dzisiaj licytować przejażdżkę między innymi z panem jakim samochodem, co to za samochód, proszę powiedzieć kibicom wszystkim.
Jasne. Znaczy to nie jest akurat mój samochód wyścigowy, którym ścigam się w wyścigach na co dzień. Jest to uliczne Scirocco R, sportowa wersja, ale nie jest to jakiś wyczynowy czy sportowy samochód. Jest to oczywiście taki bardziej, można powiedzieć, rasowy niż taki przeciętny, zwykły i tym samochodem będę woził właśnie swoich gości.
Inni kierowcy jeżdżą, jak się podoba pomysł samoorganizacji takiego automoto, żeby inni mogli się pokazać?
Bardzo fajnie, uważam, że świetnie. Wszyscy się tu ścigamy przede wszystkim dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i wszystkie pieniążki idą właśnie na ten cel, także uważam, że jest to bardzo fajna impreza, bardzo dobrze zorganizowana i oby takich tylko więcej.
20. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, proszę powiedzieć, w jaki sposób mieszkańcy Żabna uczestniczą w tej akcji.
Od samego rana kwestujemy, zbieramy na rzecz dzieci chorych, a również dla kobiet w ciąży, na potrzeby pompy insulinowe po prostu dla kobiet z cukrzycą.
Był tak samo WOŚP Express, przyjechał do Żabna z Krakowa Głównego. Pożegnaliśmy go o godzinie 14. Na jego pokładzie grały zespoły Clock Machine i Clitoris.
Co to za ekspres, skąd on się wziął w Żabnie?
Towarzystwo Przyjaciół Kolei w Krakowie zorganizowało ten przyjazd właśnie wspólnie z nami.
Kwestie odbywają się w całym mieście, w których konkretnie miejscach, ile udało się zebrać pieniędzy?
Kwesty odbywały się właściwie na terenie całej gminy Żabno. Najczęściej były to kwesty pod kościołami. A pani dyrektor, myślę o szczegółach tutaj, ponieważ to pani dyrektor opiekowała się wolontariuszami.
Ja wspólnie z panią Domańską opiekowałyśmy się dziećmi i dzieci zbierały wszędzie praktycznie na terenie naszej gminy, aczkolwiek nie tylko na terenie naszej gminy. Zebrano do tej pory 19 520 zł 22 grosze, ja się posłużę karteczką, natomiast w samym Żabnie zebranych zostało 5693 zł 92 grosze. Natomiast mamy inne miejscowości, ja może wymienię Nieciecza, Łęg, Biskupice Radłowskie, Otwinów, Niedomice, Siedliszowice, Odporyszów oraz Radłów.
Mieliście wolontariuszy?
Wolontariuszy było 26.
Pieniędzy, bo trzeba powiedzieć, że jest godzina 16 dopiero i tyle pieniędzy się udało zebrać. Jakie atrakcje dla mieszkańców w Żabnie dzisiaj z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
Z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i jubileuszowego grania w Polsce w mieście Żabnie odbywa się koncert o godzinie 16, czyli za moment ten koncert się rozpocznie. Koncert rozpoczyna zespół Golden Life. Następnie będą występować najmłodsi, czyli przedszkolaki z publicznego gimnazjum w Żabnie. Będzie występował zespół młodzieżowy Drachma działający przy parafii w Łęgu Tarnowskim, zespół Czarne Koty. No i oczywiście zakończy się nasze dzisiejsze świętowanie, zbieranie pieniążków symbolicznym światełkiem do nieba, a pomiędzy koncertami będzie odbywać się licytacja przedmiotów przekazanych przez darczyńców na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tutaj będziemy licytować zarówno obrazy, fotografie, ale także przedmioty codziennego użytku. Także wiele, wiele tych przedmiotów przekazanych jest na dzisiejszą aukcję.
20. finał Wielkiej Orkiestry. Mieszkańcy uczestniczą od 20 lat. Czy to od niedawna akcja jest zorganizowana?
Akcja jest po raz 14 w naszej gminie. Do tej pory no, nie ja się zajmowałam kwestowaniem, ale pani Domańska i to jest już 14. finał w naszej miejscowości.
I mamy nadzieję, że nie ostatni.
Miejmy nadzieję, że nie.
Mamy nadzieję, że nie.
Na pewno nie.
Gramy z pompą w tym roku.
Niby taka jak wiele, niby taka jak inne, ale przecież jedyna, ale przecież niewinna.
20. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Który raz z Owsiakiem gracie?
20. raz.
20. raz.
Tak.
Dzisiaj Żabno, potem Tarnów.
No tak, staramy się jak najwięcej grać koncertów. Pamiętam, że któregoś finału udało nam się zagrać 4. No ale to były...
Ostatnio 3.
Tak, ostatnio 3. No dzisiaj 2. No nie wiem, czy to spadek w dół, czy jak, ale bardziej chyba chodzi o to, że no, moce przerobowe już chyba nie te.
Że 2, że 20 to dlatego.
Wspomagacie akcję cały czas. Słuszna akcja, zbieracie kasę dalej.
Znaczy my przede wszystkim czujemy się jakby głównymi organizatorami, bo tak naprawdę oprócz oczywiście tego głównego, czyli Jurka Owsiaka, to przede wszystkim artyści jakby rozkręcali tą całą orkiestrę. Nawet ta nazwa Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy pochodzi jakby od tej orkiestry, czyli od muzyków, tak, którzy to po prostu rozkręcili.
Tak.
Tak, tak.
Tak, tak. Dobra.
Zdecydowanie.
To jeszcze tak na przyszłość 2012 się zaczął, jakie plany?
No plany są ambitne, bo w tym roku chcemy wydać aż 2 płyty. Już niedługo, już niedługo, już niedługo wychodzi nasza taka the bestowka akustyczna. Więcej planów nie sprzedam, ale na pewno w tym roku
Ta płyta.
jeszcze nic nie będziemy mówili.
I mamy nadzieję, że coś jeszcze.
A na jesieni tak, a na jesieni albo w zimę nowa, długogrająca płyta.
No.
Nowa, nowa, zupełnie nowa, świeżynka.
Zupełnie świeży.
Nowa i świeża, ale zawsze na koncertach, jeśli gracie, pewnie gracie ich dużo, sztandarowy utwór musi się pokazać, bo bez tego koncertu nie ma.
No tak, no oczywiście, no ludzie przychodzą przede wszystkim na piosenki, które znają. No i to jest jakby słuszność i ja to rozumiem i cenię i zawsze staram się grać przeboje. No.
24, 11, 94 to chyba główny utwór wasz.
Główny, no jeden z wielu. Jeden z wielu takich, które jakby są rozpoznawalne, wydaje mi się.
No, to znaczy ta piosenka jest, mocno przemawia do wielu ludzi i wydaje mi się, że nie granie tej piosenki to takie lekko krzywdzące. Każdy, kto przychodzi na nasz koncert, oczekuje tej piosenki. My ją gramy.
Dobra, w przyszłym roku następny, 21 już finał, na pewno będziecie grać, na pewno was zobaczymy.
No jeżeli jeszcze będziemy żyli, nie, to tak.
O ile dojedziemy bezpiecznie do domu jutro, to tak.
No tak, bo to tego nigdy nikt nie wie, siadając za kierownicą, czy dojedzie do domu.
Jak się gra przy takiej małej widowni?
Znaczy, wiesz co, to jest tak, że ja uwielbiam na przykład małe miasteczka i uwielbiam po prostu publiczność w mniejszych miasteczkach, ponieważ ona jest głodna sztuki. Jest nie taka kapryśna jak na przykład publiczność warszawska. Nie? No i te małe miasteczka sobie cenię. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy nie polega na ilości, tylko polega na jakości. Zawsze to twierdziłem i zawsze będę twierdził. Dzisiaj publiczność, która była, czekała, aż skończymy, biła brawo. Widać, że się dobrze po prostu bawili i czuli w naszym towarzystwie.
Na pewno mamy ponad 53 tysiące, jesteśmy w trakcie liczenia. Myślę, że ubiegłoroczny rekord, jaki osiągnęliśmy, ponad 64 tysiące, w tym roku będzie pobity.
Jak panu się wydaje, skąd taki duży sukces? Dlaczego ludzie coraz więcej pieniędzy dają?
Myślę, że no to się składa parę rzeczy. Po pierwsze to, że ludzie widzą, że te pieniądze trafiają na dobry cel, trafiają do szpitali, na super nowoczesny sprzęt, który służy dzieciom, które rodzą się z wadami takimi czy innymi i ratują życie. A druga sprawa, która powoduje ciągły wzrost funduszy na ten cel, to chyba to, że my jako naród, jako społeczeństwo, jako Polacy potrafimy się w trudnych chwilach jednoczyć, łączyć i nawzajem wspierać i sobie pomagać. Jak historia pokazuje, dzisiaj nie musimy robić to orężem, ale możemy to robić właśnie w ten sposób. No, w przenośni tym orężem jest sprzęt medyczny służący ratowaniu życia i zdrowia małych dzieci.
Sztab w Gromniku, ale liczycie pieniądze nie tylko z Gromnika, ale z innych gmin. Proszę powiedzieć, z jakich gmin, ile puszek do tej pory się udało policzyć, a ile właściwie jest w sumie do policzenia.
W sumie do policzenia mieliśmy 129 puszek. Jedna osoba, jeden wolontariusz zachorował, więc puszka jest pusta. W tym roku do nas dołączyła gmina Wojnicz. Kolega z Wojnicza, Jan Szczerba, zmobilizował młodzież tamtejszych szkół i właśnie w tej chwili są liczone puszki z Wojnicza. To jest 25 puszek. Czyli wynika z tego, że 104 puszki są już policzone, 25 puszek, 24 puszki jest w trakcie liczenia. Dołączyli do nas w tym roku również dzieci i młodzież ze szkół w Rzepienniku i w Siemiechowie, w naszej gminie.
20. finał, Gromnik, który raz kwestuje
Gromnik właściwie to od pierwszego finału bierze udział. Pierwsze kroki były, no, powiedzmy takie, że nauczyciele miejscowej szkoły złożyliśmy się na orkiestrę i odesłaliśmy na konto pieniążki, ale już kolejne finały to już braliśmy aktywny, czynny udział z młodzieżą, kwestując. W samym Gromniku sztab funkcjonuje już ponad 10 lat.
i co roku są rekordy.
I co roku od tych 10 ponad lat są rekordy. Co roku wydaje się nam, że no nie ma możliwości przekroczenia tej kwoty, jaką udało się zebrać, ale jednak ofiarność społeczeństwa, ich otwarte, dobre serca powodują, że te rekordy po prostu padają.
Wielkie zadowolenie, ale pewnie i duma, że macie takich mieszkańców.
Jestem dumny i wdzięczny wszystkim mieszkańcom naszego powiatu, bo daleko sięgamy naszym sztabem, za ich ofiarność, za ich szczodrość, za nawet tę najmniejszą ofiarę, jaką do puszek złożyli. Gorąco jestem wdzięczny wszystkim wolontariuszom, którzy w tak brzydkim, mówiąc tak bez ogródek, dzień, drzysty, mokry, zimny, kwestowali cały dzień. Ich opiekunom, nauczycielom, bo młodzież sama nie kwestuje, tylko pod opieką nauczycieli i dorosłych, jak również wszystkim osobom, które zaangażowały się w tą akcję, w tą orkiestrę, a będzie to około 250-300 osób, które w tą orkiestrę się zaangażowały w ten 20. finał, po to, by efekt był, jaki mamy. Cieszę się bardzo, bo jest to piękny wynik. Uczestnicy też są zadowoleni, młodzież bardzo chętna, bardzo aktywna. I to cieszy i buduje na przyszłość, że z takim społeczeństwem da się ten kraj budować.
To jeszcze powiedzmy na koniec już dzisiejszego dnia 20. finału, jakie atrakcje czekały dla mieszkańców Gromnika?
Na hali sportowej przy zespole szkół odbyły się imprezy typu turniej Baw się razem z nami, turnieje rodzinne, odbyły się pokazy tańca nowoczesnego, odbyły się pokazy szkoły karate, która u nas funkcjonuje, którą prowadzi sensei pan Tomasz Moździerz. Była oczywiście licytacja budząca wiele, wiele emocji. No, jak do tej pory, po tych 10 latach ta licytacja przerosła samą siebie w zasadzie. No, ofiarność i licytacja była bardzo gorąca. Najciekawszy chyba był przelot samolotem. Przelot 40-minutowy przelot samolotem, start z Łososiny, nad Gromnikiem przelot i powrót na lotnisko w Łososinie. No to była burzliwa złote serduszko z cyrkoniami, serduszka srebrne, no, dochodzące do kwot rzędu 300 zł, więc świadczy to o tym, że ci, którzy brali udział w licytacji, nie patrzyli na wartość gadżetów, tylko ofiarnie uczestniczyli w tej akcji.
I na zakończenie trzeba powiedzieć, że było tradycyjnie światełko do nieba.
Tak, jak co roku. Jak co roku, z każdym rokiem bijemy rekordy, jak chodzi o kwoty, ale też i co roku mamy coraz to ładniejsze, droższe światełko do nieba. Przyciąga, jak Państwo są widzieli, ogromną ilość widzów. No, to jest takie jak gdyby nasze podziękowanie dla wszystkich tych, którzy tak aktywnie, tak chętnie uczestniczą w tej akcji. Mamy sponsorów tych ogni, jak co roku zresztą lokalnych przedsiębiorców, radnych i to ładnie się w całość składa, że te ognie są co roku coraz ładniejsze. Dziękuję ślicznie.
Według wstępnych obliczeń wynika, że zebraliśmy ponad 74 tysiące złotych. To jest o ponad 10 tysięcy więcej niż rok temu. To są obliczenia wstępne, będą zweryfikowane przez bank jutro, ale bardzo się cieszymy, bo to naprawdę kolejny rekord. I aż takiego nie spodziewaliśmy się. Byłam pewna, że pobijemy, ale aż takiego nie spodziewaliśmy się.
Pani twarzy wielką radość, wielki uśmiech.
No bo to naprawdę szczęście, bo bardzo się cieszymy. Zresztą jak od lat, jak od lat. I mimo że kryzys podobno, mimo że brzydka pogoda, a jednak kolejny raz udało się pobić rekord. Ogromna, tak. Ludzie mają wspaniałe, wielkie serca, naprawdę.
Potrafimy sobie nawzajem pomagać w trudnych chwilach. Potrafimy sobie pomagać w trudnych chwilach, bo ta akcja temu służy. Temu służy. Oby tak dalej. Dziękujemy. Dziękujemy, cieszymy się i za rok zapraszamy. Na 21. Oczko!